Już se idę.
Suchar, możesz dziś nosić kamerkę i sprzęt? Ja się zmęczę. Suchar, możesz wszystko ustawić? Ja nie umiem.
Przepraszam.
Miałeś to dziś po zawiązaniu buta.
Suchar, możemy streamować na twoim koncie, u mnie tylko czterysta dolarków dziennie. Suchar, podetrzesz mi do a dzięki.
Wszyscy śpią. Pójdę nad morze i jak wrócę, to ich budzę wszystkich. Dobra, bylebym teraz nie wylał tego. Na pewno nie chcesz, Bartek, czekolady, kawy?
X N były prezes podarował dziesięć złotych. Co p*** ten stylu tam? Niech mówi glosniej ta garbata, a nie udaje męczennika. Wstawaj garbaty.
Nie no, Bruce, ja ci nasram do namiotu.
To było
Nie, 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 każdy ma jedną szansę.
Każdy ma jedną.
Chyba miłość, to to nie jest trzeba
No.
Klik dopłaci Na twoje konto Stripe Za wczorajszego streama dwa dwadzieścia osiem tysięcy złotych.
no. no. no.
Ja.
Ale tak pojadę do Dominikany.
Uwaga, uwaga, uwaga. Znowu to zrobił. Niesamowite.
Ja zwróciło się w pół dnia.
To Kurteczki, kurteczki dla wszystkich.
Dobra. Ja mogę,
I napiwek dla pani.
Się wykluła.
Dobra. Teraz stopy.
Nie, nie trafiłem.
Ej.
No
Dziadek! Za tobą mnie, dawaj!
Ty, ale jaja. No musi organizator rozwiązać ten problem, ja się nie da czytać tego. Krzysiu, jak byś rozwiązał problem Ukraińców w Polsce?
To organizator.
E, sorry, źle. Mieszkaniowy problem w, w Polsce.
No to Ukraińców.
Ja akurat zatrudniam ich do pracy, więc...
Przypominam, ten człowiek, ten człowiek zarobił wczoraj trzydzieści tysięcy dniówki.
Zasłużenie w pełni.
Więcej.
Nie,
trzydzieści trzy.
A, bo donaty.
No dwadzieścia osiem plus czterysta dolarów plus pięć i pół tysiąca do donate'ów.
No. I wow.
Ej, on czemu on tak gada, jakby to była normalność?
Wow.
Wow.
Normalne.
Ja ka- każdego dnia tak mam.
Dwa iksy, żeby to była męska Elka. O kurczę.
Podarował dziesięć złotych. Lubię dymać świnie, lubię ruchać świnie, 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 lubię dymać.
Co ty robisz?
Stary no.
Dobra. A co robisz? A ty pi... boksujesz. A co robił? Dobra.
Krzyku w dół, krzyku!
Kurwa, kurwa, krzyku!
Ja pier... Masz telefon?
Mam!
Streama!
Nie, jest, jest! Nie, nie wyjeb...
Ja pier... Boksuj ścianie, boksuj ścianie!
Takie się na lewo, kurwa, już teraz.
Przód.
O!
Ej! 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 Oho, oho. Uwaga! A, a, ale wysoko. Ale co tak wolno? O kurwa! To Aha, tak. I to już? Szybciej! Aliek! Nie no, to dla dzieci jakieś. No.
Ej, nie, telefon!
O!
Się tu zżygał ktoś, kto nie lubi kręcenia.
Tak, to kombo na żyganie właśnie. Booster plus to.
Dawaj, Bruce'a tu wsadzamy.
Ja już drugą rękę. Trzymamy się, o nie, ma streama wyj... O!
Serio?
Nie, wracamy. Piękna randka.
O! Wymarzona pierwsza randka.
Gdzie zabrać chłopaka na pierwszą randkę? Tutaj.
Polecamy.
Wesołe miasteczko. Bawimy się świetnie.
A potem na lodzika.
O, oczywiście. Ale to już poza streamem.
Dystansem, z dystansem, ale śmiesznie, śpimy trzy godziny, <laughs> ha, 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 ha. Trzeci dzień. Jasne, beka, beka. No zapraszam, witam serdecznie w mojej kuchni. To jest moja kuchnia, proszę bardzo. To jest mój śmietnik. Jak to się otwiera? Halo? Chcesz kawkę czy czekoladę?
A chcesz w ryj?
Nie no, daj spokój, wstajemy! <laughs> Czekolada czy kawka? Czekolada czy kawka? Halo! <laughs> Widzowie, donaty! Czekolada czy kawkę? Nie no! Tagliatelle czy spaghetti? A obudzisz Bruce'a pod content, będzie śmiesznie. Brusik, jakieś słowa do widzów? No Bruce, jedno słowo, nie widać na kamerce, bo nie ma kamery. Znaczy światła. Słucham? Co masz mówić? Prawdę. Szczerą. Kto ci najbardziej wku... na wyjeździe? Ale śmiesznie, ku... Masz budzenie za godzinę, c***. Dobra, idziemy, widzowie.
Bo ja nic nie spałem z dwie godziny, ku... Wszystkie darmy mordy. Ej, ja net, ale to jestem...
Ściskaj to.
Ale ty auto będziemy palić?
O ta, odpalaj to. Odpalaj to.
No palno.
No nie mogę, bo wie blokada kierownicy chyba. O. O.
Światła.
A wyłącz to, później ludzi.
Jak?
Gaś, kur...
Wyłącz światło, no wyłącz światło!
Ale nie wiem jak.
Pa!
No ale jak, bo...
Pa, tutaj, tutaj, tutaj.
No za, za...
O, jest.
Ale też są włączone.
Tam lekko, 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 kurwa.
Kurwa, debilu, włączone są... Gaś to kurwa auto.
Pie...
Ja nie żartuję.
Słuchaj, dobry trzech to wyłączyć.
Auto.
Debilu, kurwa, w długie włączyłeś ludziom.
A po to? dziesięć minut jest twoja.
Ej, a może herbatki albo czekoladki?
Zrobić ci z automatu?
Ej, Brusik.
No.
Wstajesz już?
Za dziesięć minut warta.
Ja wstałem o szóstej, już byłem nad morzem.
Ja od drugiej mam wartę.
Ja już byłem nad morzem.
Za dziesięć minut wartę masz zrobić ci kawę, czy wolisz herbatę?
Wow, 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 zostałem obudzony sześćdziesiąty drugi raz, ale ciekawe.
No, kawę czy herbatę chcesz?
Ej, a carbonara czy bolognese?
Ja osobiście bolognese.
A to, a tosty z serem czy z szynką?
Ej, ej widzowie, bo ja ich chyba obudziłem.
Ja wolę kawę!
Ej, nie przeszkadza ci, że Netrodal chrapie, możemy zmienić pary.
Tajemniczy myśli sprzęt!
Chuj nie kamerujecie, k***a.
Skąd się wiedziałem?
Emocje, Oskar, Oskar.
Ale mówię.
No daj spokój, Olek, content, tak? Szósta rano stream zaczynamy. No to jest za, za dziesięć.
No to jest.
Czemu auto chodzi?
To Netrodal chrapie, ty.
Auto nie chodzi, tylko jeździ.
Ej, ale Olek chrapie, co?
Ja p***ole, ale robi.
Pojebany. Olek, my przyszliśmy, bo ty chrapiesz.
No dobra, wylajcie już.
Wszystkich obudziłeś.
No k***a, o szóstej rano, żeby wstać poranek.
Teraz obudziłeś chrapaniem.
Obudziłem Bruce'a, ale okazało się, że Azus nie śpi. No i mówiłem, że trzeba donate naprawić, nie? Bruce mnie wyzywa, że mi w coś tam. A Azus mówi, że on naprawi i wstał. I wyszedł, k***a, nie? I on taki przejęty. Mówi, nie no stary, organizator, żeby wstał. On mówi, nie no, ja dam radę. I to jest k***a, właśnie to się nazywa karta ofiary.
Ja Pierdolę. Biedny Azdus.
On powiedział, że on nie wstaje i że tak.
A- Azdus och na czacie.
Wiesz, co powiedział? Suchar chyba da radę.
Po prostu zniknąć z życia i ją wyjebać.
Ruchacz trzy tysiące podarował osiem złotych. Budźcie tego Brusa do bo miał być na warcie od trzeciej i powiedz dla Ksna, że ciągnie chuj w metinie, pozdro Zugaben Sigmo.
Ej, X N.
No.
Ciągniesz chuj w Metinie.
Ja?
No.
Nie.
Mówi, że nie.
No fakt faktem. Łatwiej jest coś do robienia.
Dobra, czytam next.
Przypominam, przypominam, że roz, roz się w jeden na jeden wyzwaniu Slayprox, który nigdy nie grał w Metina wcześniej.
Dobra, oglądałeś to?
No jasne, roz się.
Oglądałeś.
No roz cię. Co powie? Powiesz, że kurwa. U, no, no.
Dobra. Ale wiesz, a...
No co?
No nie no, jak masz takie wątpliwości.
Ej, suchar.
Co?
Donaty nie działają.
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 Nie działają, idę obudzić organizatora. Ej, dobra, szczerze, zachowuję się teraz. A wiesz czemu?
I ty, do, I ty do mnie przez pół dnia mówiłeś, że jestem socjopatą.
A wiesz czemu? Bo nikt mnie tak nie że jest organizatorem, wstaje z rana, żeby więcej zarobić, budzi innych.
Oczywiście.
Tylko po to, że nie umie sam zrobić kontentu.
Oczywiście. I potem przez pół wieczoru narzeka, że jest zmęczony.
A potem śpi.
Oczywiście.
Go budzić, ale bez kamery.
I jeszcze powerbanku pewnie podłączył wszystkie. Oczywiście. To jest, to jest zwykły cwel, to jest zwykły
I szczerze, nie pójdę spać, będę płakał rano, Znalazłem tak, koszulę Krzycha, dwie pary butów, jedna Brusa, jedna nie wiem kogo.
Weźmiesz swojego drinka?
Za chwilkę.
Stary, jestem nim sparaliżowany.
Jesteś sparaliżowany od urodzenia.